Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku Mount and Blade 2 Bannerlord i spójrzcie, jak pięknie wygląda ta mapa. Powiem wam, że naprawdę dużo czasu musiałem spędzić nad tym, żeby przejąć w zasadzie cały kontynent. Został nam jeszcze jeden wróg, który znajduje się tutaj na południu. Będę jeszcze pokazywał odcinki. Od razu na początek chciałbym zadać wam pytanie, czy byście chcieli odcinki, w których bym wam pokazywał różnego rodzaju mody do Mount and Blade, które są dodawane. Tych modów jest dosyć sporo, mógłbym robić taki przegląd jakiegoś moda i wam wrzucać takie odcinki. Być może krótkie one by były, albo jakoś to lepiej pokazać. Także jeżeli byście chcieli, to po prostu dajcie znać. A wracając, zobaczcie, no naprawdę dużo czasu mi to wszystko zajęło. Mam już około 120 godzin w grze. Na tym save'ie, nie wiem, z 7, z 80, może 90, bo tam były problemy na początku z grą. Teraz jest trochę lepiej, chociaż dalej jest dosyć zbagowana. O to wszystko tutaj, to praktycznie przyjąłem bez sojusznika. Czerwony, dosyć prosty przeciwnik. Zielony, Batania, bardzo trudny przeciwnik, sojusznik w ogóle nic mi nie pomagał, sam musiałem pokonać. Za każdym razem jak zabijałem u nich 600, po dwóch dniach znowu wracała armia 600 i tak w kółko, i tak w kółko. W tym czasie żółty przejął tutaj wszystko, a sojusznik sobie bimbał, nie miał nawet, były może dwie armie jakieś mniejsze złożone. I no tutaj naprawdę musiałem się troszeczkę wysilić. Tak chciałbym wam zupdate'ować, jak wygląda u mnie sytuacja. Klan tier 5, mimo wielu walk, naprawdę ciężko jest zbić ten tier 6. Jeżeli nie chcecie słuchać takich podsumowań, statystyk, sobie po prostu przewincie, nie płaczcie tam w komentarzach, że przestał gadać w którejś minucie. Po prostu sobie przewincie i tyle. Bo dla niektórych to jest ważne. Moja żona, okazuje się, że narodziła mi dzieci, które nie rosną. <laughs> Minęło już kilka lat, one w ogóle nie rosną, więc coś mi się tu chyba zbagowało. Może muszę je <laughs> zabić niestety, żonę też wyrzucić i znaleźć sobie nową, bo no, te dzieci by się przydały, bo można wysyłać je na przykład do zamków albo tworzyć nimi party, one by coś wtedy robiły, ale mogę też wam się pochwalić nowymi osobami, które tutaj do mnie dołączyły i polecam wam, ale co jakiś update dodają nowe postacie, więc te przydomki się cały czas zmieniają, dodają nowe, ale na przykład Off the Hills, słuchajcie, Scouting 140, Nice. Chyba najwięcej z tego, co widziałem jak na razie. Tala the Swift, Rogery aż 100. Nice. Mój healer mała 80 na początku, mam ją od początku gry mniej więcej. A tu jest jakiś tam lamus, na którego nie zwracam uwagi, bo mam jeszcze i tak dwa miejsca dodatkowe, szukam czegoś nowego. Gorgi coś tam miał, taktykę za 60 to stwierdziłem, że może w mieście będzie dobry. A jeżeli chodzi o zamki, w ogóle już nie zwracam na to uwagi. Zabrali mi zamki, jak okupowałem zachód. Nie odzyskałem ich miasto. Teraz prawdopodobnie będę o tym się bardziej starał. Po podbiciu żółtego będę chciał się odłączyć od sojuszu. No i później ich zabijać, ale no to jest niestety wiele, wiele roboty. Zwołujemy armię, może nam się przydać. Zobaczmy, kto jest blisko. 20 tysięcy punktów influence mam. Hello, dużo. Bierzemy, a tak dużo nie będę brał. Powiedzmy, że jeszcze tego i tego. Już na 3 dni nie będę. Będziemy mieli wtedy naprawdę dużo ludzi, o ile 800. Jak dojadą, to będzie naprawdę Gucci. A my sobie jedziemy. Armia się zdobywa łatwo, naprawdę łatwo. Żółty miał dużo więźniów i za każdym razem, jak przyjmowałem jakieś tutaj miasto, zamek, to moje jednostki, które traciłem, w zasadzie odzyskiwałem, bo miał więźniów, których przejmowałem. I pokażę wam, może dzisiaj uda mi się wam pokazać pewien trik. Jeżeli kogoś złapię, o tutaj, o proszę, proszę, co tu się dzieje, no, no, no. Na żółtego, nie wiem, jeden. Nie będziemy pomagać w takim razie, niech on sobie weźmie ten zamek, a ja bym chciał wam pokazać jeden z trików, o ile by mi się udało pokazać. Chyba nie dam rady ich dogonić. Poza tym wolałbym taką większą jakąś armię. A czemu on się rozbił? No co za fajfus. No to ja idę okupować w takim razie. Ilu tu jest w środku? Mało. Besiege the Besieging Castle. Pokażę wam sztuczkę. Nie pamiętam, czy pokazywałem już w odcinkach. Jeden z widzów na streamie mi to pokazał jakiś czas temu. Od tego czasu wszystkie zamki tak samo przyjmuję. Wrócę do was za chwilkę. Jeszcze dodam, że niestety właśnie mam engineering nisko. Długo mi się budują te wszystkie machiny oblężnicze, no ale tak lepiej jest do tego zamku wchodzić jednak, bo straty są praktycznie zerowe. I teraz sztuczka polega na tym. Jak zbudujecie trebusz, chowacie go. I najlepiej poczekać, aż się zbudują 3 trebusze. Już jest armia. Najlepiej poczekać, aż się zbiorą 3 trebusze i no wtedy wam pokażę dalszą część. Jak zwołujecie armię, pamiętajcie o tym, że tu jest cohesion. Musicie to podtrzymywać, żeby ta armia się nie rozpadła, to wydajecie z tych punktów influence.
No i jak najszybciej ten trebusz zabrać. No a jak już trzeci powstaje, wtedy robicie pyk, pyk, macie od razu trzy trebusze, naraz czwarty się buduje. Zależy od zamku, na niektórych zamkach trzeba mieć od razu cztery, żeby coś burzyć, ale trzy powinny już sobie bardzo dobrze poradzić, tak żeby zburzyć i wszystkie katapulty, i mury. Ja ogólnie lubię wchodzić, jak nie ma murów. Powiem wam, że to wtedy to jest banalne. Tego gościa już nie chcemy w naszym party. On tutaj stracił armię. Także nie będzie nadużywał naszej gościnności. Do widzenia. Jeszcze będę musiał go później wyżywić. O i no dobij te mury. Cyk, mury dobite, jest mur otwarty. Pamiętajcie o tym, że jeżeli mur otworzycie, to on zostaje otwarty. Nie pamiętam na ile czasu, nigdy na to uwagi nie zwracałem. Ale on będzie otwarty, więc jak go podbijecie, to jak wróg wróci, też będzie miał te otwarte mury na jakiś czas. Wiecie co, muszę się przyjrzeć, ale trudny zamek do zdobycia, bardzo trudny ten zamek do zdobycia jest. Zobaczcie, na takim wzgórzu. Długo trzeba tutaj iść, by było. Zobaczmy, gdzie jest otwarte. No właśnie, i z prawej strony jest otwarte. To robimy teraz tak. Bierzemy całą naszą armię. Falą. No, prują tam, prują. Tak, bierzemy całą armię i będziemy sobie ładnie tutaj wchodzić. Polecam bronie, które mam na sobie, szczególnie Heavy Executioner Axe. To jest chyba najlepsza broń obecnie w grze do bitki. Można ją zdobyć zabijając żółtych albo kupując w mieście też powinny być jakieś, no już niestety jakieś tam dropy, <laughs> widzę 13 FPS-ów, 20. Zrobiłem tak, że całe wojsko jest już na mapie, 1000 jednostek. I niektóre zamki bardziej lagują, drugie mniej i zdaję sobie sprawę teraz, że to trochę kiepsko wygląda. Nawet nie wiem, czy się to tak na dobrą sprawę nagrywa. O, wiecie co? Dałem escape, wróciłem i lag przeszedł. Dobra, poprosimy tutaj szybko armię, znowu będą zaraz lagi. Na niektórych zamkach nie ma takich lagów, jest w miarę dobrze. Ja tutaj gram na najwyższych detalach, ustawieniach graficznych. No i widzę, że tutaj już jest teraz dzisiaj problem. Nie przejmujemy się, poczekajmy, aż tej armii troszeczkę dojdzie, straty i tak będą małe. Dobra, są. To wysyłamy ich do zamku i teraz to jest ważne. Nie wysyłać ich na szturm, tylko żeby oni do tego zamku po prostu wchodzili. To jest lepsza metoda. O, tutaj widzę, żółty ma dobrą armię w tym zamku. Zazwyczaj w zamkach miał kiepską, a tutaj dużo tarcz jest i ciężko się przez te tarcze przebija. To trochę zbagowane jest. Ja ich biję od tyłu, oni tarcze trzymają naprzód i teraz daję ich do ataku.
A oni i tak blokują te ciosy, mimo że tarcze nie są zwrócone w moją stronę, także to tak raz działa, raz nie działa. A ja sobie, widzicie, elegancko na koniku, na koniu mniej obrażeń dostaję i też mogę więcej jednostek zaatakować. Ale tutaj, no jak tak prawie nic nie widać, to trochę z dupy jest. Jadę sobie dalej. Nie wiem, czy tu wjadę. Na niektóre schody można wjeżdżać, a tutaj nie trafiłem, bo spadają te FPS-y. No, tego typu robienie zamków, to wam powiem, że to jest dobre źródło expa. Dużo killi się powinno zdobywać. No, a widzicie, za blisko jest mnie i topór bije z trzonka. O, z lewej. Z lewej. No tutaj już się rzucili na nich. Na niektóre schody nie można wjechać koniem, na niektóre można, nie wiem, zależy też od zamku. Zamki są bardzo niezbalansowane na obecnym poziomie gry. Trzeba pochwalić twórców, update'y są dosyć często, no ale nie naprawiają wszystkiego. W ogóle dużo rzeczy dodają w update'ach. Potrafią zrobić update, w którym dodają nowe bronie różne. A już tutaj jest jakiś ostatni oddzialik. Sobie ich weźmiemy. No. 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 I patrzcie, jak ten topór ładnie. Jak nie trafia w tarczę. Prawie, prawie zawsze zabijemy na strzała. Najlepiej jak atakujecie całe wojsko, które jest bez tarcz, na przykład grupa łuczników, to jeden hit, 5 kill na przykład wpadł. 19, mogę poświęcić z mojego party, nie zginął ani jeden. Tak się robi zamki, tak się robi każdy zamek. I teraz miałem dużą przewagę, to nie jest istotne. Jeżeli będziecie atakować na przykład 300, a w zamku będzie 500, to samo zrobicie. Ważne tylko, żeby te jednostki z zamku nie wyszły. Lepiej, żeby one zostały w zamku, wtedy w sumie trochę głupie to jest, ale łatwiej się podbija te zameczki. Bierzemy sobie nasze jednostki i zaraz pokażę wam kolejny ważny trik. Ja osobiście ścinam głowy wszystkim, się wkurzyłem. Po bitwie z zielonymi po prostu ścinam wszystkim głowy, bo oni wracali do mnie co sekundę. Zabijałem armię 100, wracał po 2 dniach, znowu armia 80 powiedzmy. I tak co chwila. I tak się długo z nimi tłukłem, że jestem po prostu, zdenerwowałem się naprawdę na tę grę wtedy. Możemy dodać sobie jeszcze kilka jednostek, ale chyba nie będę dodawał. Może ewentualnie Może ewentualnie tak. Biorę lota. Lota już nawet nie przeglądam. Ciągle te same bronie są. Powiem wam, że mam ten sam ekwipunek już od bardzo dawna. Nic mi lepszego nie wypadło w zasadzie od początku gry. Ten zamek chętnie bym wziął, jeżeli mogę na siebie zagłosować. To i tak go nie dostanę. <laughs> Niestety. Ale teraz po wzięciu zamku, szczególnie, znaczy głównie jeżeli macie armię, zwołaliście swoją armię, warto wjechać. Zobaczcie, co się zaraz stanie, o ile nam otworzą. No, to jest właśnie głupie. Podbijacie zamek. Wy podbiliście zamek sami, swoją armią, nie sojusznikiem. Nie możecie wjechać do zamku. A chcę tutaj wjechać, bo wtedy, jeżeli wjedziecie, sojuszniczy, dowódcy zostawiają garnizon w środku, dzięki czemu od razu nie przejmą tego zamku, a tak to jest zero. A tak to każdy z nich zostawia 10% swoich wojsk. No i byśmy trochę zostawili tego garnizonu. Anyway, możemy sobie to zapisać. I pytanie, najpierw ruszamy na miasto. Nie, na miasto to będzie trochę za długo może. Oni za chwilę odzyskają ten zamek. No i właśnie na tym polega granie z sojusznikiem. Sojusznik nie pyta się was, po prostu podpisuje pokój. Zdarzyło mi się tak już miliard razy, że w trakcie już wojny, już kończę gościa, sojusznik podpisuje z nim pokój. Czasami pozwala w czytanie gry i wtedy ten pokój nie zostaje podpisany. No i tym razem wczytałem, nie został podpisany pokój. Już tutaj okupuję. Będę wchodził przez drabinę, żeby wam pokazać, jak fajny jest ten mój toporek. A oni nas nie zaatakują. Musieliby zebrać co najmniej tyle samo jednostek, co my, żeby zaatakować. Chociaż ja miałem sytuację, że miałem 500 wojska, a zaatakowali mnie sami, którzy mieli wojska 150. Nie wiem dlaczego, rozgromieni byli. Jakoś tak komputer tutaj podjął, bo dosyć, dosyć dziwną decyzję. No widać, że on się tutaj coś zbiera, ale za mało ma tego wojska. Ewentualnie gdybym rozbił armię, to wtedy. Ale na razie chyba jeszcze nie będę. Podbijemy tutaj im ten cohesion i zobaczymy. Dobra, i wchodzimy od razu. I pokażę, prawdopodobnie teraz, zależy od zamku, ale no jest, widzę ten sam zamek. Prawdopodobnie teraz będę miał dosyć spore straty. I tym razem nie będę dowodził wojskiem. Oni sobie sami lepiej poradzą. Jeżeli nie ma dziury w zamku, to lepiej jak oni sobie sami radzą, co mają robić, to jakoś wtedy w miarę to wychodzi. Ich jest tutaj mniej niż wtedy, 185.
Zaraz zobaczę, gdzie są drabiny, ale chyba tutaj powinny być. Ale tu ten topór, ta potęga toporu powinna tutaj zadziałać. Dobrze, że mam całe życie. No cyk, dajemy. Zanim wojska przyjdą, też trochę czasu zawsze mija. O, tam fajnie wygląda obóz nasz. Całkiem nieźle. Nie wiem, czy kogoś tu spotkamy na górze. O, już ktoś tam podchodzi. Często jest tak, że tutaj stoi taka po prostu ogromna grupa. Naprawdę ogromna grupa i tak jak teraz, o. I ten topór to jest mistrz. Musicie znaleźć sobie odpowiednią wysokość, tak żeby oni was nie atakowali, a żebyście wy ich atakowali. Niestety mają tarcze zawsze. No zazwyczaj stoją tarczownicy, ale ten topór tarczę bardzo szybko rozbija. I spadają na hita. Czasami nawet kilku się odsłoni, to zabijecie ich. Czasami niektórzy sięgają, ten na przykład widzicie, inna jednostka i on już sięga nas. A czasami my nie możemy zejść na dół, bo jeżeli pod nami jest nasz żołnierz, to on się już nie przesunie. Ja nawet mogę troszeczkę niżej zejść, jeżeli się da. No, a się nie da, bo właśnie mam pod sobą żołnierza i on nie będzie schodził. O, i niektóre zamki są lepiej bronione, inne gorzej. Nie wiem, czy już mogę wchodzić, ale niestety jest trochę lipa, bo nie mogę tak sobie dokładnie zrobić, jakbym chciał z tym ustawieniem topora. I on bije tak prosto przed siebie z góry. Nie mogę na przykład trochę tam na prawo na przykład, prawda? Odjechać. Dobra, no za nami nikogo nie ma, możemy schodzić. Tu jest cały garnizon, który broni bramy. Tutaj sobie wezmę rumfajkę. Tu jest zasięg bardzo potrzebny. No, gościu. Nawet nie próbuj. Rumfajką to nie mają szans. Teraz toporek możemy wziąć i cyk, i cyk. I no tutaj żeście przyblokowali. Dobra, i odblokowujemy naszą aremkę. Tak się z kolei trochę fajniej podbija, jak nie jesteśmy na koniu, lepiej czuć tą walkę, jest trochę lepiej. Tam już uciekają, oczywiście. Dawaj ich. Toporek od lewej, tak żeby nie po tarczach było.
Oni tak będą stać. Dopóki brama się nie otworzy, oni tak będą stać. Dopóki nie rozbijemy. Tak jest, tak są zaprogramowani obrońcy miasta. Stoją, mają stać w grupie, dopóki im morale nie spadną i nie zaczną uciekać. A zobaczcie, co ja tu robię. Nie ma tarcz. Nie ma tarcz. Ja w zasadzie wszystkich sam zabijam tutaj. To jest po prostu... Ale mimo wszystko level i tak wolno idzie. Żeby dobić nawet 100 na jakiejś broni, to nie wiem, ile trzeba mieć zabójstw. O, i już są rozbici, już uciekają. Zaraz podliczymy, ile mam zabójstw. Niestety nie pokazuję, ile damage'a zadaliśmy. Znowu jakieś tam lagi. A, no i cyk. Możemy zaznaczyć jeszcze wszystkich. Jeszcze gdzieś jakiś jeden się schował. No jeszcze trzech gdzieś jest obrońców. No i teraz zobaczcie, jakie straty. Mimo że takie same liczby, to mamy trzykrotnie więcej zabitych. Nawet u mnie jest 10, a było 3. Także jest duża różnica. Lepiej, jeżeli jest czas, bo zazwyczaj nie ma czasu na to, żeby okupować dłużej zamki, na to, żeby zbudować trebusze i rozwalać te mury, bo to trwa kilka dni, nie ponad tydzień spokojnie. I w tym czasie, jeżeli robimy jakąś, wiecie, dłuższą akcję, to mogą nam przejąć ten zamek, który ostatnio zdobyliśmy i tak dalej. Więc tu chodzi też o czas. Jeżeli mamy dużą przewagę, to lepiej wchodzić jest na samym taranie, bez rozwalania murów. Bo można poświęcić, powiedzmy, trochę tego wojska. Ale na niektórych zamkach, zanim wasze jednostki wejdą, to naprawdę można dużo stracić. Szczególnie jeżeli mają na przykład u wikingów albo u Batani. No to takie jednostki bardzo długo będą się trzymały. Coś tam mamy podlewelowane. Bardzo żałuję i uważam, że to jest głupota w grze, że one się automatycznie nie levelują, te jednostki. Co prawda niektóre jednostki mają dwie tutaj ścieżki, ale jeżeli jest tylko jedna ścieżka, powinny same levelować. Kompletnie nie rozumiem, dlaczego nie levelują same, no bo nie widzę powodu, żeby jakieś jednostki na przykład nie wylewelować. Także bardzo, bardzo mnie to dziwi. Dobra. No i możemy tu próbować przejąć sobie ten zamek. A, tu jeszcze mamy jakieś prawo. Zwiększone produkowanie milicji. Szybsze uzupełnienie rekrutów i mniejsze podatki. No i dobra, możemy za tym zagłosować. Dzięki temu zwiększymy relacje z nimi. Mogę dać 100 nawet.
Tak działa gra, słuchajcie, tak działa gra. Tak działa gra. Rizzer drugi, 300, cyk. No dobra, teraz mi się udało. Ale w sumie, oj, to źle zrobiłem, że mi się udało. Bo teraz chyba nie zostawią mi tutaj garnizonu. A nie, zostawili, widzicie? Tak mniej więcej 10% tego garnizonu zrzucili i w środku mamy już ile jednostek? Coś nie tak, powinno być więcej niż 15, bo tam nawet jeden zrzucił 15, 22 było napisane. Dobrze by mi było teraz złapać tego gościa. Patrzcie, patrzcie, ilu tu jest więźniów. Aż 50. 50 jednostek może dołączyć w ten sposób do waszej armii. A nie jest takie trudne ten hideout. 12, 8, 6, 4, 4. To da się zrobić. To da się zrobić, szczególnie już na tym wyższym poziomie gry. Dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!